Mini vlog z naszego poświątecznego wypadu do Anglii. Jak wiecie, w ostatniej chwili znalazł się paszport. No, całe szczęście. Lot minął nam całkiem w porządku, gdyby nie to, że czekaliśmy na płycie aż godzinę, zanim ruszymy. Na miejscu z kolei powitał nas piękny zachód słońca. Pierwsze 2 dni spędziliśmy u mojej polsko-włoskiej rodziny. Było dużo pysznego jedzenia. Kolejnego dnia śniadanko już w typowo angielskim stylu. Wieczorem impreza urodzinowa mojej kuzynki. 100 lat było śpiewane aż w trzech językach. Moja imprezowiczka padła, więc trochę imprezy spała mi na kolanach. Pamiętacie, jak za dawnych czasów. Kolejnego dnia szybki make-up i ruszamy do Londynu. Zrobiliśmy długi spacerek, mimo że było późno, to w centrum było bardzo dużo ludzi. A jeszcze następnego dnia zwiedzaliśmy okolice i zobaczyłam takie fancy pole golfowe na takim zamkniętym osiedlu. Zobaczyłam okoliczne wille i udaliśmy się na ostatni lunch. Knajpki w Anglii są bardzo przytulne. Jeszcze siostra zaprowadziła mnie do Space NK. Jest to taka luksusowa perfumeria i concept store, gdzie są same wyselekcjonowane marki. No, czułam się tam jak w niebie. Niestety nie mogłam za wiele kupić, bo już moja walizka podręczna była przepełniona. 4 dni minęły nam bardzo szybko, ale na szczęście już niedługo tutaj wracamy.